Skok kwantowy. Obserwujemy go u innych i zachwycamy się, zazdrościmy, a on nie pojawia się znikąd. Skok kwantowy to jest rezultat głębokich procesów, jakie dana osoba zrobiła ze sobą, często niewidocznych dla innych z zewnątrz, ale bardzo realnych dla danej osoby. Jest to efekt pracy na poziomie emocji, ciała, głowy, ducha, przeprogramowanie podświadomości, zmiana energetyki. To nie wydarzy się poprzez pisanie afirmacji bądź klepanie ich bez czucia. To się nie wydarzy, po prostu. To się wydarzy wtedy, kiedy zrobisz porządek w głowie, w sercu i gdy są te porządki zrobione, to ty automatycznie wręcz stajesz się nowym sobą, nową, bogatą wersją siebie. Ty nie musisz zaklinać rzeczywistości, ty nie musisz oszukiwać nikogo ani siebie. To się po prostu wtedy wydarza automatycznie. A skok kwantowy jest tego po prostu efektem. Twoja zmiana wewnętrzna na poziomie energii, ciała, ducha, <laughs> zmiana wibracji powoduje to, że doświadczasz zupełnie innej rzeczywistości finansowej. To nie jest przypadek. Ja w to nie wierzę. Natomiast wierzę w to, co widzę, to, co ja ze sobą zrobiłam, robię z innymi. W to wierzę. A metoda HypnoPower w tym pomaga, aby ten skok kwantowy wydarzył się.